Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Witaj, Maryjo, moja Matko i Mistrzyni życia oddanego Panu. Po raz kolejny odpowiadam na Twoje zaproszenie, Fatimska Pani, i oddaję dobremu Bogu ten czas medytacji, aby Cię, Maryjo, pocieszyć i wynagrodzić za zniewagi bluźnierstwa, którymi ranimy Twoje niepokalane serce. Niech moja modlitwa i medytacja stanie się wynagrodzeniem za bluźnierstwa względem Twojego, Maryjo, niepokalanego poczęcia, Twojego dziewictwa, boskiego macierzyństwa, za bluźnierstwa tych, którzy w sercach niewinnych dzieci starają się zaszczepić niechęć i nienawiść do Ciebie, Maryjo, i za tych, którzy znieważają Cię, Matko Boża, w Twoich świętych wizerunkach. Jesteś, Maryjo, cała piękna i czysta, cała oddana Bogu i ludziom, cała święta. Twoje życie było w każdej sekundzie skupione na Bogu, na Jezusie. Nigdy nie zraniłaś Boga nawet najmniejszym grzechem, ale trwałaś w nieustannym posłuszeństwie względem Najświętszej woli Bożej. Żyłaś, Maryjo, w takim zjednoczeniu z Bogiem, którego nie możemy sobie wyobrazić. Ono nie zmieniło się ani nie ustało w chwili, w której Pan Jezus odszedł do nieba. Ale coś się zmieniło. Widziałaś, Maryjo, od chwili wniebowstąpienia Pana swego ukochanego Syna, oczyma duszy, a nie ciała. Przyjmowałaś zapewne Najświętsze Ciało Pana Jezusa w Eucharystii, ale tęskniłaś jak każda matka, aby zobaczyć swoje dziecko na własne oczy, żeby móc uściskać swojego syna, dotknąć go, poczuć ciepło jego dłoni, zobaczyć jego twarz, spojrzeć w oczy. Doświadczyłaś, Maryjo, bólu tęsknoty matki, która już nie może zobaczyć swojego dziecka. Jednak została ci, Maryjo, nadzieja. Wiedziałaś, dokąd odszedł twój syn i wiedziałaś, że odszedł do domu Ojca, żeby przygotować tam dla ciebie mieszkanie.
Jednak jak długo potrwa czas oczekiwania, tego nie wiedziałaś, więc jak to było w twoim zwyczaju, Maryjo, rozważałaś wszystko w swym niepokalanym sercu i cała powierzałaś się z ufnością woli Bożej. Jednocześnie spełniałaś zadanie, jakie Jezus ci zostawił, czyniąc cię matką Kościoła i królową apostołów. Ty, Maryjo, wiedziałaś, że Kościół to Chrystus, to Jego mistyczne ciało. Kochałaś i kochasz Kościół. Bliskie były i są Ci wszystkie sprawy Kościoła. Trwałaś, Matko, w nieustannej modlitwie, więc też nieustannie wstawiałaś się za tym młodziutkim Kościołem, który tak wiele cierpienia kosztował Jezusa. Widziałaś, jak tętni w Kościele życie Boże, jak Duch Święty mądrze i z miłością prowadzi Kościół, sprawiając, że wzrasta, rozwija się wśród trudności i prześladowań. I czekałaś, Maryjo, czekałaś na tę szczęśliwą chwilę, w której będziesz mogła odejść do nieba. Nie bałaś się śmierci, bo wiedziałaś, dokąd i do kogo idziesz. Myślę, Maryjo, że jak każdy mądry człowiek, przygotowywałaś się na chwilę śmierci, która jest jednocześnie bramą do życia wiecznego. Ewangeliści nic nie piszą o tym etapie twojego życia. Mogę jedynie domyślać się i wyobrażać sobie, co wtedy czułaś, Maryjo, co działo się w twoim sercu, jakie były twoje pragnienia i myśli. Czasem u mistyków poszukuję odpowiedzi na pytanie, co przeżywałaś, Maryjo? Błogosławiona Maria z Agredy pisze, że za pozwoleniem Trójcy Świętej sporządziłaś swój testament. Nie wiem, czy tak było, ale lubię czytać ten testament, bo czuję, że jego treść odsłania, Maryjo, tajemnicę Twojego serca. Oto co czytam.
Najwyższy Panie, odwieczny Boże, ja, marny robak ziemski, oddaję Ci hołd pełen najgłębszej czci i najwyższego szacunku. Tobie, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, trzem różnym osobom w jednej i nierozdzielnej postaci, w jednej istocie i w jednym majestacie, który jest nieskończony w swych doskonałościach. Wyznaję Cię jako jednego, prawdziwego i wyłącznego Stwórcę i Odkupiciela wszystkiego, cokolwiek istnieje. W Twej obecności ogłaszam mą ostatnią wolę. Nie posiadam żadnych dóbr świata doczesnego, które mogłabym po sobie zostawić, albowiem nigdy nic innego nie posiadałam, ani nie kochałam, jak tylko Ciebie, który jesteś moim całym dobrem. Ciałom niebieskim, gwiazdom i wszystkim stworzeniom składam dzięki za to, że bez mojej zasługi utrzymywały mnie przy życiu, spełniając Twoją wolę. Z całej mojej duszy pragnę i oczekuję po nich, że będą Ci służyły i wielbiły Cię, a ludziom, moim braciom, będą dawały wszystko, co potrzebne jest im do życia. Aby lepiej mogły to spełnić, zrzekam się, o ile to możliwe, mojego panowania nad nimi, jakie mi nadał Twój majestat. Władzę mą przekazuję na ludzi, aby stworzenia te służyły im i dopomagały. Szaty moje przekazuję świętemu Janowi, którego przyjęłam jako syna. Moje ciało niechaj znowu przyjmie ziemia. Jest ona wspólną matką i jako dzieło Twoich rąk jest w Twojej służbie. Moją duszę oddaję w Twoje ręce, o mój Boże, aby Cię przez całą wieczność wielbiła i miłowała. Moje zasługi i wszystkie skarby, jakie zgromadziłam dzięki Twojej łasce, oddaję Kościołowi Świętemu, mojej matce i władczyni, jako mojej głównej spadkobierczyni. Jemu oddaję za Twoim przyzwoleniem wszystko, a chciałabym zostawić mu jeszcze więcej.
Pragnę, aby przede wszystkim moje zasługi służyły uwielbieniu Twego najświętszego imienia, aby się przyczyniły do tego, żeby Twoja przenajświętsza wola spełniła się jako w niebie, tak i na ziemi, i żeby wszystkie narody poznały Ciebie, prawdziwego Boga, miłowały Ciebie i oddawały Ci cześć i uwielbienie. Po drugie, oddaję moje zasługi apostołom, wszystkim kapłanom, którzy żyją obecnie i żyć będą w przyszłości, aby przez swą niewysłowioną dobroć byli użytecznymi sługami i godnie wypełniali swój urząd, żeby w pełni mądrości, mocy i świętości zdołali dusze odkupione Twoją krwią należycie nauczać i prowadzić do świętości. Po trzecie, przekazuję moje zasługi dla duchowego dobra moich wszystkich czcicieli, którzy będą mi służyli, którzy będą mnie wzywali i którzy u mnie szukać będą pomocy, by stać się godnymi Twej łaski i Twego zmiłowania, aby kiedyś mogli wziąć udział w życiu wiecznym. Po czwarte, życzę sobie, o Panie, abyś ze względu na moje trudy i cierpienia okazał się łaskawy dla wszystkich grzeszników pochodzących z pokolenia Adamowego, aby mogli pozbyć się nieszczęśliwego stanu przebywania w grzechu. Od tej godziny postanawiam się modlić za nich nieustannie w Twojej obecności, dopóki świat istnieć będzie. Oto, mój Panie i Boże, jest moja ostatnia wola, którą we wszystkim podporządkowuję Twojej woli. Maryjo, wiem, że nie mogę traktować słów tego testamentu jako czegoś, co z całą pewnością się wydarzyło. I to nie jest dla mnie ważne. Jednak odczytuję w tym zapisie wiele cech Twego ducha, Maryjo. Widzę Ciebie jako osobę w pełni wolną od wszelkich ziemskich przywiązań. Żyjąc na ziemi, korzystałaś, Maryjo, z tego, co ziemskie, ale przywiązana tylko do Boga i tylko do Niego należało Twoje serce.
A tego, co stworzone, co ziemskie i ludzkie, używałaś w takiej mierze, w jakiej pozwalało ci to bardziej kochać i bardziej poświęcać się Bogu. Twoje serce, Maryjo, było przepełnione wdzięcznością za wszystko, czym Bóg cię obdarował. Całe twoje życie to pieśń uwielbienia Boga za wielkie rzeczy, które ci uczynił. W swym sercu, Maryjo, miałaś Kościół i wszystkich ludzi. Wszystko poświęciłaś najpierw dla Jezusa w tajemnicy Jego wcielenia, narodzenia i życia na ziemi, a potem poświęcałaś wszystko dla Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa. Kochasz i kochałaś, Maryjo, nas, biednych grzeszników. I wstawiasz się nieustannie za nami u Boga, wypraszając nam zbawienie i życie wieczne z Bogiem. Nie oczekiwałaś, Maryjo, od Boga nadzwyczajnych łask i przywilejów. Nie spodziewałaś się łaski wniebowzięcia, ale przyjmowałaś wszystko, co Bóg tobie dawał. Przyjmowałaś z wdzięcznością i uwielbieniem. Maryjo, pragnę żyć ukryta w Twoim sercu i od Ciebie uczyć się życia w pełni skupionego na Bogu i wypełnianiu Jego najświętszej woli. Nie chcę niczego, co ziemskie. Pragnę mieć serce w pełni wolne dla Boga i gotowe na przyjęcie wszystkich Jego łask. W Tobie, Maryjo, pragnę żyć ufnością i zawierzeniem. Zawierzeniem bez granic i bez zastrzeżeń. Ty tak zawierzyłaś Bogu na wieki, na zawsze, na przepadłe. W Tobie, w niebowziętej Matce, widzę nową Ewę. Ewę, która pokonała szatana, zmiażdżyła jego pychę i chroni swoje dzieci przed wężowym jadem pokus i nieufności. Maryjo wniebowzięta, zawierzam Tobie siebie, moich bliskich i wszystkich ludzi i proszę, prowadź nas bezpieczną drogą do zbawienia, do życia wiecznego z Bogiem. Amen.